Witam serdecznie w TheBBRcast vs Shad czy Shad'O, cholera wie, jak się zwie ta gra. Jest to gra w stylu Tower Defense. Chciałem wam pokazać ogólnie menu, ale z nieznanej przyczyny mi gra się zawieszała, więc zaczynamy rozgrywkę od tego miejsca. A może wam powiem troszkę historyjki. Otóż widzicie tego chłopca tutaj. Jest to chłopiec przebrany za misia, można by to tak powiedzieć. Ten chłopiec troszkę znalazł moim zdaniem zioło schowane przez tatę i troszkę sobie zapalił, ponieważ jego wyobraźnia mówi, że znajduje się w świecie, w którym nic nie pamięta. Jego zadaniem jest zbieranie czy chronienie jego wiedzy. Na przykład widzicie, to coś jest jego wiedza. W ochronie pomaga mu jego miś, który chłopiec za bardzo też nie pamięta, ale miś jest dzielny, taki misio puszatek, każdy takiego miał w dzieciństwie, pomaga dzielnemu chłopcu. Na samym początku, tak więc to jest wiedza, tutaj coś można wydobywać, jakieś energię. Jak na razie tej energii mamy 150, gdy klikniemy na to i położymy to w którymś tu w tym miejscu jakoś tak, cholera wie jak to się ustawi. Jest, teraz mogę położyć. Chłopczyk się teleportuje i skorzysta z swojej magicznej umiejętności tworzenia nagłych przedmiotów. Jak to się kolektor. Aha. Czyli daje nam 8 punktów regeneracyjnych tego czegoś, cholera wie, magii, czy jak to się zwie. I ma życia 50. Dobra. Kładziemy jeszcze jedną. I zaczynamy zabawę. Zaraz, zaraz zaczynamy zabawę pewnie. Ogólnie gra...
The fog is receding.
O, właśnie tak. To jest mgła, która zasłania praktycznie wszystko na tej mapie. A tu jest wielki, jakiś potężny wróg, który chce naszą wiedzę zniszczyć. I tu widzimy taką drogę teraz na czerwoną.
What is it?
I tą drogę musimy w jakiś tam sposób obronić, kładąc kolejne rzeczy. Ja bym to nazwał działka, o. Przeważnie to się tak nazywało w grach. Położymy to koło drogi, zasięg ma... Niewielki ma zasięg, ale sądzę, że da radę. Dobra, położyliśmy tą jednostkę na ziemi i mgła, jakby to powiedzieć, troszkę odsunęła się do tyłu. O kurde, przeszedł. Niech to kurwa, kuźwa, szlak weźmie. Dobra, najwyżej ten dojdzie do mojego umysłu, ale nie powinno mi się nic stać. Położymy więcej jednostek obronnych. Zerkniemy, czy da się jeszcze położyć kolejny kolektor, który będzie nam dawał więcej, cholera wie, tej many, trzeba by to nazwać. Nie widzę, żeby dało, czy byłaby taka możliwość.
Chyba jednak nie ma takiej możliwości. No dobra, to kładziemy jeszcze jeden shooter, tak? To się zwało. Tak nie zerknąłem przed chwilą. Shooter. Life 70, 10 damage, wait 3 sekundy. Co 3 sekundy strzela. Pierwsza misja bardzo łatwo, wiadomo, no, na pierwszej misji, no co może być trudnego? Trzeba przyznać, że te działka nasze, no dobra, powiedzmy, że ten chłopczyk ma zajebistą wyobraźnię. Żeby coś takiego wymyślić, to nawet ja w swoich snach bym czegoś takiego nie wymyślił. Yippee Pikachu, o tak, on jest podobny do Pikachu, wszyscy znają Pikachu, nie? Pika Pika.
Fantastic!
Fantastic. Okej, tu mamy jakieś obrazki, jest misio. Aha, teraz chłopczykowi się przypomniało, co to za misio jest. Tak, przypomniało mu się, że to jest jego najlepszy przyjaciel, z którym spędza praktycznie każdą noc. Mam nadzieję, że mi się gra nie zawiesi. Okej, jest ładowanie. Co to za ufoludek po prawej stronie? Co to, jakieś butle ma na plecach? Co to jest? Co to jest? To wygląda jak łóżko i z dwoma poduszkami, chyba tak. A, to jest moja pamięć, którą muszę... Dobra, dobra, koniec gadania. Weźmiemy tą pamięć i będziemy teraz więcej pamiętać. Coraz więcej pamiętać. Te zioło naprawdę musiało być mocne. Okej, teraz przed nami jest druga mapa. Kolejne zadanie. Kolejne zadanie.
Fantastic.
O, fantastycznie, mam nowe jednostki. Więc żeby szybko... Kładziemy szybko jednostki, bo wróg mi się zdaje, że w każdej chwili może wyjść z tej wielkiej, potężnej czerwonej dziury. Mamy nowe jednostki. Projector i Puncher. Puncher z... Czekaj, to... Czekaj, kurde. Kładziemy jednostki, nie ma czasu. Zerknijmy, co to robi. Aha, to spowalnia mocno wroga. Więc to może być bardzo przydatne. Więc położę to w tym miejscu. Szybko dobudujemy kolejne coś, co będzie zbierać tą energię. Kuźwa, gdzie to się kładzie, cholera? Są trzy pozycje, ale oczywiście muszę nakierować na samą górę. Szlag. Widzę, że wróg approaching, czyli zbliża się. Musimy kłaść kolejne jednostki, bo jak tak dalej będzie, to zaraz przegram.
I wam bym powiedział, że jest niewesoło, jest bardzo niewesoło. Jeden wróg tutaj się przedostał. Zaraz zaatakują moją bazę, ale sądzę, że nie powinien mi zadać jakichś tam większych obrażeń, więc spokojnie, spokojnie mogę kontynuować swoją grę, kładąc kolejne wieżyczki. Czy jak to się zwało? Shooter. <laughs> Shooter, shooter, shooter. Chłopak się teleportował. Zordon, teleportacja do miejsca AB79. Kurde, coraz więcej tych wrogów jest. Ja może sobie położę ten kolektor, bo widzę, że tej many mi za wiele tutaj nie daje jak na razie. Mam nadzieję, że teraz... Co ile daje sekund ten kolektor? Co 8 sekund, 8 zbiera tego czegoś, ale cholera wie, co to jest. Dobra, to było slow down, to tego nie weźmiemy, poczekamy na którąś z tych wieżyczek. Ok, bierzemy tą wieżyczkę i kładziemy to w tym miejscu. Jak najszybciej zbudować jak najwięcej. Sądzę, że co jakiś czas muszę zbudować ten slow down. On jest bardzo fajny, bo spowalnia mocno dość wroga. Jak widzicie, tym czubkiem uderza podłogę, powodując jakąś wielką falę, która spowalnia wroga. To wygląda jak kawałek samolotu. Czekajcie, czekajcie, to było to? Nie. To jest to, slow down. Zbudujemy to w tym miejscu. O kuźwa, co to za wielki potwór idzie? Mam się obawiać, czy mam się nie obawiać go? Szybko zbudujmy kolejnego projektor. Położę go w tym miejscu. Da się go położyć w tym miejscu? Da się położyć. Nie za wesoło to wygląda, muszę wam przyznać. To coś ma dużo HP, jest potężne ogólnie, nie uśmiecha się wcale. Aha, to jest taki projektor, czyli jakby to na polskie tłumaczyć. Dobra, wiecie, o co chodzi. Rzutnik, o tak, to jest taki rzutnik, który światłem rozwala tego potwora. Położymy jeszcze kolejną wieżyczkę. Gdzie by tutaj położyć? A, wsadzimy gdzieś tu może z przodu. Coraz więcej tych potworów naciera. Coraz więcej rzeczy bym musiał tutaj położyć atakujących. Ten projektor ma dość duży zasięg. Rate. Co 3 sekundy. O kuźwa mać. Nie wiem, czy dam radę teraz. Sądzę, że coś przejdzie do mojej bazy i to nie jest dobrze. I to jest, bym powiedział, bardzo źle. Kuźwa mać. Ale ja jestem do dupy. No ale właściwie to moja baza ma full HP, więc nie powinienem się przejmować tymi dwoma palantami, które tutaj przyjdą do mojej bazy, które praktycznie nic mi nie powinny zrobić.
Ile HP jest w mojej bazie? A właściwie tu mam chyba dolny pasek, to będzie to samo ciągle. Kładziemy kolejny nie, puncher. Dobra, położymy kolejnego punchera. Albo nie, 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 nie. Kładziemy, kładziemy, kładziemy kolejnego shootera. Shootery są bardzo nam potrzebne. Zwłaszcza pod koniec tutaj tej kolejki. Ale właściwie czekać, nie, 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 mam pomysł. Sprzedam tego. Za 30 troszkę stracę. No niestety stracę. Położę tu tylko punchera, który będzie spowalniał i położymy kolejne działa, które będą atakować wroga. To będzie dobry pomysł, tak. Weźmiemy sobie projektor. Mi się zdaje, że on jest dość dobry. Więc to położymy w tym miejscu. I zaraz jeszcze położymy shootera, tylko potrzeba... Aha, potrzeba mi 60 tych punktów. Ale spokojnie, szybko nadrobiłem. Wróg się zbliża i to mocno. Oj, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Widzę, że wróg że właściwie nie ma żadnych szans, tak sądzę, że już nie ma szans, żeby dojść do mnie. Nie wiem, czy istnieje jakaś możliwość update'owania tych swoich, moich wieżyczek. Chyba jest tylko sprzedawanie. Tu jest kolejny guzik speed up. Co to było? Jakieś takie dźwięki niemiłe. Troszkę pewne mam obawy. Wsadźmy więcej. Ile tylko się da, ile tylko się da. Na wszelki wypadek, bo kurde, jak coś wyskoczy mi nagle. O fuck sake. Co to jest, kuźwa się pytam, co to jest? Taki wielki olbrzym. Mam nadzieję, że dam radę go rozwalić. Poczekamy sobie, zanim tutaj na koniec dojdzie, to ja spokojnie zdążę ten projektor postawić gdzieś w tym, nie, w którym miejscu. Cholera, ta myszka jakoś tak gówniana działa mi. Dobra, zerkamy, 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 zerkamy. Nie, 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 nie. Tutaj to by było fajne. Dobra, no, nie. Kurde, wol. Dobra, kładziemy w tym miejscu. Ile ma życia? Kurde, nie jest wesoło, nie jest wesoło. Niech go coś spowolni. Niech go coś spowolni. Kładziemy, kładziemy, kładziemy slow down. Ty, majster, mógłbyś się bardziej postarać z tą szybkością kładzenia tych wszystkich elementów, tych wszystkich wieżyczek. I co? I co? I co? Misja ukończona. Nie jest może rewelacyjny wynik. Ogólnie fajnie to wygląda. Ej, jakieś, co to jest? Jakieś, nie wiem, mała planeta w przestworzach. Dobra, mniejsza o to. Sądzę, że to by było na tyle. Jeśli lubicie takie gierki, to zerknijcie na Steamie za tą gierką. Nie powinna być droga.
A ja się z wami żegnam. To było TheBBRcast versus Shad czy Shadow. Do zobaczenia, hej!